Daria Pacańska, witam i zapraszam. Święta to niezmiennie gorący czas, również dla kierowców. Co zrobić, żeby ten okres był po pierwsze bezstresowy, a po drugie bezpieczny? Moimi Państwa gośćmi są Anna Maria oraz Grzegorz Traczewski, dziennikarze motoryzacyjni. Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry.
Co zrobić, żeby obejść się bez wypadków?
No, przede wszystkim wyjeżdżać wypoczętym, przygotowanym do wyjazdu, to znaczy nie tylko samochód, ale również i kierowca przygotowany.
No właśnie, kierowca musi być przygotowany, co z alkoholem, bo wiadomo, że czasem zdarza nam się wypić.
No to raczej po świętach jest problem z alkoholem, a nie przed. Ale mimo wszystko ani pierwszego dnia, którego pijemy, nie daj Boże, ani drugiego dnia po wypiciu alkoholu nie jedziemy. A jeżeli musimy jechać, to zdecydowanie zalecamy pójście na najbliższy komisariat, zbadanie, czy jeszcze te promile są w organizmie, czy już nie ma i przede wszystkim dobrze się wyspać.
Mhm.
Ja do tego dołożę jeszcze jedną rzecz. Jedziemy spokojniej, nie kłócimy się przed wyjazdem, nie kłócimy się także w trakcie drogi, bo
Okazuje się, że to też ma wpływ.
emocje mają bardzo duży wpływ na styl jazdy i na nasze zachowania. Nie jesteśmy agresywni na drodze. Święta to przecież czas pojednania i czas miłości do ludzi, a więc po prostu bądźmy dobrzy.
Technicznie, w jaki sposób przygotować technicznie samochód? Czy wystarczy tylko rzucić okiem, czy wszystko jest w porządku, czy trzeba coś jeszcze zrobić?
Posprawdzać przede wszystkim żarówki, bezpieczniki, czy mamy światła, czy mamy kierunkowskazy, sprawdzić stan opon w każdą dalszą drogę. To są takie rzeczy, które są podstawami. Oczywiście dla tych, którzy wyjeżdżają w góry, to jednak nie zmieniamy ich na letnie jeszcze, bo jest...
No właśnie, bo to jest okres przejściowy. Czy zmieniać te opony, czy jeszcze na taką ewentualność, że na przykład spadnie śnieg, zostawić te zimowe?
Warunki pogodowe zapowiadane przez meteorologów mają być wiosenne, a więc jeżeli ktoś nie wyjeżdża gdzieś daleko i będzie jeździł po terenie takim płaskim, to proszę uprzejmie, jeżeli ma ochotę, to niech zmieni. Ja osobiście jeszcze bym nie zmieniał. Troszeczkę się zedrą te opony zimowe, które mamy, ale jakby zostawmy je, bo pogoda bywa nieobliczalna. I jeszcze jedno hasło. Jeżeli jeździmy od czasu do czasu, nie użytkujemy samochodu po prostu codziennie, naprawdę ten samochód należy sprawdzić. Jeżeli jeździmy codziennie, możemy pewne rzeczy odpuścić, ale takie rzeczy jak prawidłowe oświetlenie, to czy mamy światła hamulcowe z tyłu, to jak wyglądają opony, to jak wyglądają piórka wycieraczek, powinniśmy jednak zrobić. I jeszcze kolejna rzecz, jeżeli jedziemy, to rzeczy, które pakujemy do samochodu, powinny mieć swoje miejsce, zarówno te w bagażniku, jak i te w środku. Te w środku jak najmniej tychże, a jeżeli wieziemy zwierzaka, on także powinien mieć swoje miejsce w samochodzie. Pasy, przygotowanie, to też jest bardzo ważne. I Wspomniałem o zwierzakach, a przecież powinienem zacząć od osób, które jadą.
Mhm.
Każda osoba jedzie oczywiście zapięta w pasy bezpieczeństwa. Przypominam, może to jest banał, ale jednak. I dzieci powinny być prawidłowo zapięte w fotelikach, a więc fotelik zapięty i dziecko w foteliku.
Mhm. No właśnie, tutaj pojawia się też problem planowania podróży. Jeśli jadą z nami dzieci, to też powinniśmy zaplanować postoje, przerwy dla dzieci, ponieważ dzieci bardzo szybko się nudzą, no i tracą zainteresowanie tą podróżą.
No, dobrze przygotowane i zorganizowane rodziny mają zaplanowane gry, zabawy słowne i dzieci naprawdę bardzo dobrze się bawią nawet przez wielogodzinne podróże. Czasami się jedzie 5-6 godzin w środku dnia i te przerwy tak co 2 godziny to jednak są optymalne dla szczególnie małych dzieci, bo te dzieci potrzebują poruszać się chociaż chwilę.
Mhm.
Tutaj nie ukrywamy, przy autostradach jest dużo takich parkingów, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli stajecie gdzieś w lesie, to tam może być miękko i ten samochód niekoniecznie powinien wjeżdżać na takie drogi, których nie znamy i nie wiemy, czy wyjedziemy z tej drogi, szczególnie właśnie z dziećmi.
A jeżeli już robimy przerwy w podróży, to pomyślmy także o sobie, pomyślmy o naszych pasażerach, my dorośli. Może to śmiesznie wygląda, ale zróbmy kilka skłonów, kilka przysiadów, ruszajmy się podczas tej przerwy, a nie wychodźmy z samochodu i znowu gdzieś będziemy siedzieli. Trochę, tak, trochę ruchu na świeżym powietrzu naprawdę jest potrzebne.
No, zazwyczaj się dotleniają kierowcy.
No i jeszcze jedna rzecz, o czym bardzo rzadko myślimy. W drodze, jak jedziemy, to pijemy. Pijemy oczywiście nie alkohol, ale pijemy wodę, najlepiej niegazowaną, bo najbezpieczniej ją się przewozi. A na postoju pijemy albo herbatę, albo kawę. Jeżeli ktoś może dużo tych kaw pić, to też niech nie przesadza, ale jeżeli ma kłopoty z ciśnieniem, to taka kawa ranna nie zaszkodzi.
Mhm.
I jeszcze jedno, jemy przed wyjazdem. Jemy, nie jedziemy z pustym żołądkiem.
Z pustym żołądkiem.
To bardzo ważne.
Mhm. Szanowni Państwo, warto wziąć sobie te uwagi do serca, aby bezpiecznie dotrzeć do wyznaczonego celu, a ja bardzo dziękuję Państwu za rozmowę.